W ogóle taki Pikachu leci na giveaway. Linki w opisie.
Złapię, złapię, czy już wszystkie są Pokemon?
Siemano, witam wszystkich, tu Hikomikos, Hikomikos, piękniutki, różowiutki w koszuleczce z Super Mario Game Over, ale to nie będzie Game Over, bo dzisiaj odpakujemy sobie super najnowszy dodatek Fusion Strike Elite Trainer Box Pokemon Trading Card Game, kolekcjonerska gra karciana. Ubrałem się specjalnie pod kolor właśnie, żeby tutaj trafić Mew. Zobaczymy, czy mi się to uda. Trzymajcie kciuki, ale najpierw doszło jeszcze parę innych paczek do mnie, także odpakujmy je sobie teraz. Studio przygotowane do unboxingu. Ten wielki box zaraz wleci. Ale najpierw odpakujmy jeszcze dwa listy z Japonii, które do mnie przyszły, i jedną puszkę z Celebrations, żeby unboxing nie był nudny. W pierwszej paczce mam, uwaga, uwaga, boostery z kartami Pokemon Go profesora Willowa. Te karty profesora Willowa odblokowują specjalnego questa w Pokemon Go z nagrodami, plus dodatkowo karta jest fajna, kolekcjonerska. Te boostery będą na giveaway dla moich widzów, także więcej informacji niebawem dla tych, co subskrybują kanał. Snorlax V Max, świetna karta kolekcjonerska, okaz bardzo ładny. Bardzo mi się to karta podobała, dlatego od razu ją zamówiłem, jak ją tylko zobaczyłem. Kolejna rzecz to są... Cześć Hikomikos, dzięki za zamówienie. Mam nadzieję, że Ci się to podoba. Jeśli będziesz chciał czegoś więcej z Japonii, zajrzyj na moją stronę, bla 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 bla. Dobra, to sobie zapiszę. Dostałem, to są moje zakupy właściwie, dwa piplapy promo. Pociama, czyli Piplup. Bardzo fajnie, tu jest informacja jeszcze o dwudziestopięcioleciu Pokemonów. Okej, no to mamy już karty promo, mamy również nasze Piplupy. Mamy lepsze oświetlenie. Puszka Celebrations. Szybki unboxing, bo nie mamy czasu na rzeczy, także zapraszam Was na unboxing boosterków.
A wszystkich sto pięćdziesiąt lub więcej jest. Ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.
Dobra, taki myk na szybko. Odpakowane dwa boostery i dwa naraz lecimy. Słuchajcie, takiej sytuacji jeszcze nie było. Dialga, Palkia, Donphan Prime, Surfing Pikachu V Max. To teraz tak, pomijamy kartę z kodem. Cosmog, Kyogre, Groudon i Pikachu gruby. Nice, nie tak źle było. Karty wędrują do folijek, Donphan Prime oraz Pikachu. W ogóle taki Pikachu leci na giveaway. Linki w opisie. Tam jest jeden z aktualnych giveawayów, który leci. No a Darkness Ablaze leci na Card Market. Będę sprzedawał. To teraz szybka akcja, bo mamy tego Elite Trainer Boxa Fusion Strike Sword and Shield. To tutaj najnowszy dodatek do kart Pokemon. osiem boosterów, to nas interesuje. Foliki, ładne kosteczki. Zobaczmy. I przy okazji T C G Live ma być e, opóźnione, z tego co słyszałem, chyba na przyszły rok. Tak jak The Pokemon Company informowało w swoim Jak, jak podawano informację, że będą opóźnienia w wydaniu tej gry. Nie wiem, czy się nie wyrobili z tutaj programowaniem, ale ładny Gengar w środku. I tak. Fusion Strike. Zobaczmy w środku. Instrukcja. Znaczniki. Kosteczki. Bardzo ładne kosteczki. Przekładki takie. Energię. Karta z kodem. Wow! Nowe karty z kodem. Nie wiem, teraz słyszałem, że biały kod to, to, to źle teraz. I ile tych boosterów nam dali? osiem. Bardzo ładne boosterki. Fusion Strike. Tak trochę ucięte na dole. Koszulki z tego dodatku. Nie wiem, może sobie zostawię. Ale zajrzyjmy najpierw do poradnika, gdzie mamy karty, które możemy trafić. Mamy Brelooma, mamy tutaj inne karty. Co ja bym chciał? Chandelure V MAX, ładny. Kogo bym chciał? Zapiekankę bym chciał. Wow. Sizzlipeda może trafimy. Marshtompa! Jak ja bym chciał Marshtompa? To jest kolejny must have. Greninja V. Bardzo ładna karta. Pikachu V. Mew V, no to wiadomo. Bardzo dobrze by było go trafić także. Co mi się tu jeszcze najbardziej podoba z tych kart? Gengar V MAX jest przecudowny. Tutaj Genesect. A tu jest jeszcze Snorlax, którego również bym chciał. I tutaj już karty trenerów. Alternatywne artworki są niebiańskie, zwłaszcza ten Mew jest mega drogi. Genesecta bym chciał również trafić. Eee, może trójkę tych liderów. Mm, Inteleon V MAX, Chandelure złoty, wow. Sydneya też bym chciał. Alternatywne artworki. Z tęczowi trenerzy i złote karty. No po prostu w tych boosterach można tyle rzeczy dobrych trafić, więc nie przedłużajmy. Zapraszam na unboxing boosterku.
Mam wszystkich sto pięćdziesiąt lub więcej jest. Ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.
Wow, to są moje pierwsze boostery Fusion Strike. Uwaga, biały kod. To chyba źle, że biały kod. Zobaczmy. Zobaczmy. Totodile, Phantump. Snorlax! Trafiliśmy Snorlaxa, słuchajcie, ale faza. Snom. W ogóle ten Snorlax jest e, commonem. E, Dreepy. Hawlucha Reverse. Rzadką kartą jest Oricorio. Ok. Do tego mamy energię. Stantler, ale ładna ilustracja. Nice.
Gliscor i Centiskorch. Trafiliśmy również naszą zapiekankę. Nice. To tak, zobaczmy, co mamy kolejnego w naszej paczuszce, tym razem z Boltoutem. Boltout, ładna ilustracja. Otwieram te boostery ostrożnie. O nie, znowu biały kod. Najgorzej. Shinx, Buneary, Basculin, ale fajny podwodny artwork tutaj, jakby w akwarium. Grabin z włóczki, co jest grane? Lol. Monkey w dżungli. Jigglypuff, jaki reverse piękny. I rzadką kartą jest Huntail, czyli nic specjalnego. Drakloak, Corvisquire oraz Shauna. Ok. Booster z Mew. Zobaczmy, co tym razem trafimy. Może będzie zielony kod. Trzymajmy kciuki za zielony kod. Kurczę, znowu biały. No nie mogę. Onix. Chatley, ale słodka ilustracja tu jest w ogóle. Shroomish w lesie. Klefki. Trubbish, ale piękne te ilustracje są w tym dodatku. Fusion Strike. Slugma Reverse, a rzadką kartą jest galariańska Corsola. Cursola. Simisear, jakby tutaj się najadł jakichś grzybów halucynogennych, w takiej tutaj ilustracji jest przedstawione. Dzwoneczek i galariański Lainon. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Zobaczmy, zobaczmy. Trzymamy kciuki za zielony kod. Co znowu biały? Czemu? Clobbopus, Tynamo, Zorua. Bardzo fajny w akcji taki tutaj bojowy. Shellder, Drilbur, Onix Reverse i rzadką kartą jest Claydol. Energia, Eldegoss, Power Tablet. Bardzo mi się podoba ten trainer. Powinni zrobić taki podajnik na cukierki. Chętnie bym go kupił. Oraz Bewear. Raz, dwa, trzy, cztery. Połowa boosterów i nic nie trafiliśmy. Czy to są żarty? Ja się pytam, The Pokemon Company. O, zielony kod. Będzie coś dobrego. Trzymajmy kciuki. Falinks, Chatley, Vullaby w Pokemon Go z paczki ostatnio do zdobycia. Dewpider. Miau, to fakt! Garbodor Reverse, a rzadką kartą jest Landorus. Hmm. Hmm. Co ja mam powiedzieć na te dropy? W końcu nie, nie ma karty białej. Jakie gąbki! Gąbkowe rękawice oraz Frosmoth. No nie, no nie, po prostu no nie.
Trzymamy kciuki za kolejny zielony kod. U, kolejny zielony kod. Stufful. Sigilyph, fajny, w Egipcie, tutaj przy piramidzie jakiejś. Toxel, bardzo ładne promienie na nim. Totodile, super. Buneary, o i z tyłu widzę Lopunny, to jest chyba ta jedna z ilustracji, które łączą się w całość. Huntail Reverse, a rzadką kartą jest Toxtricity. Toxtricity niestety tylko holo. Energia. Cross Switcher, Fusion Strike, Garbodor oraz Pyukumuku. Ależ ilustracja. Śmieszna. Zostały nam dwie karty, dwa boostery do trafienia. Żadnego V nie ma. Tak się napaliłem na tę serię. To po co ja wydawałem dwieście pięćdziesiąt złotych na tego boksa? Biały kod. No nie. Pansage, Cufant, Gligar, Slugma, Skitty, Claydol Reverse, a rzadką kartą jest Absol. Ok. Energia, Cross Switcher, Croconaw. Ale ładna ilustracja. Podobna do tej, do tej Pyukumuku. Czy to zrobił ten sam ilustrator? Dokładnie. On ma taką stylistykę. Bardzo fajnie. Excadrill. I ostatni booster, trzymamy kciuki. Mm, na szczęście buziak dla Ciebie. Nie będziemy patrzeć, jaki kod jest, chyba że się samo pokaże jakoś. Albo w lusterku zobaczę niechcący, mam nadzieję, że nie. I patrzymy, jakie mamy dropy. Galariańska, Darumaka, Sizzlipede, ale ładna ilustracja. Stufful, Sandygast, Plusle, Sandslash Reverse i... A, Virizion. Ale badziewie, żeśmy trafili w tym boksie. Morgrem, Quick Ball, Baraskweda, Barraskewda, o nie. Biały kot. dwieście pięćdziesiąt złotych wydane po to, żeby trafić dwie karty holo, których i tak, które i tak nie mają żadnej wartości. Najlepszy drop dzisiaj, no to jest Snorlax, warty złotówkę? O nie. Wydać dwieście pięćdziesiąt złotych na boksa i nic nie trafić. Co za pech. Co za pech. Ja nie mogę tak tego zostawić.
Tak nie może być. Dlaczego ja nic nie trafiłem? To sięgniemy po tajną broń. Ja mam przygotowane na czarną godzinę. Jakby mi się nic nie trafiło, właśnie taka godzina wybiła. Hidden Fates. Zapraszam na unboxing. Także otwieramy puszkę z Gyaradosem G X. To jest y, zestaw, który udało mi się dorwać jako reprinty. To jest bardzo drogi, drogi zestaw. W Polsce już wiem, że nie można ich dostać. Zobaczmy sobie, co my tu mamy. Cztery boosterki Hidden Fates, zaraz je odpakujemy. I Gyarados, cyk, delikatnie. Tu już jeszcze inna wersja opakowania, bo to było zapakowane w taki papier w środku. Puszka do kolekcji jak zwykle do mnie poleci. Gyaradosa pakujemy w folijkę. A ja Was zapraszam, moi drodzy, na unboxing boosterków Hidden Fates.
A wszystkich sto pięćdziesiąt lub więcej jest. Ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.
Zrobimy tak samo, że ja je również napocznę. Wiecie, jeden booster, drugi booster, trzeci booster i czwarty booster. Wyjmujemy wszystkie karty. czterdzieści kart i wszystkie naraz sprawdzamy. Zobaczymy, czy tu trafimy jakieś shiny albo lepsze dropy. Jigglypuff, Ekans, Koffing, Cubone, Geodude, Misty Determination, Vaporeon Holo, Energia, Sabrina Suggestion, Metapod, Pokemon Center Lady i tyle, kod. Koffing, Cubone, Geodude, Misty Cerulean City Gym, Arbok, Energia, Farfetch'd, Jynx, Misty Determination i karta z kodem. Slowpoke, Clefairy, Jigglypuff, Caterpie, Eevee, Learn Search Strategy, Mew, Energia, Scyther, Magmar, Charmy, karta z kodem, Magikarp, Staryu, Voltorb, Pikachu, Jigglypuff, Froakie Shiny, nice, chociaż jedną kartę żeśmy trafili fajną. Weezing, Energia, Scyther, Brock's Grit i Graveler. Ale pech, co się dzieje? Puszkę całą otworzyłem i tylko Gyaradosa mam i Froakiego. Co za pech! Słuchajcie, to może, żeby nie było tego pecha dłużej, zakończymy ten odcinek tak jak tutaj mm, te dropy w ogóle nic mi nie dały. pięćset złotych prawie. Czekaj, ile? Przeliczmy sobie sto pięćdziesiąt za to, plus dwieście pięćdziesiąt za to. Czyli to jest trzysta, czterysta. czterysta pięćdziesiąt złotych w tym unboxingu. Bez kitu. No bo liczę, że pięćdziesiąt złotych za tą puszkę. czterysta pięćdziesiąt złotych i nic nie trafić, no to peszek po prostu dzisiaj. Peszek, peszek, peszek. Ani w Hidden Fatesie, ani w Fusion Strike'u. No po prostu Ivy mówi, los chce z Hiko grać w pokera, raz mu daje, raz zabiera. <laughs> No niestety, nie można mieć wszystkiego. Nie zawsze się wygrywa, także w boosterach również można nie trafić kart, tak jak i dzisiaj nie trafiliśmy tych boosterów. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej tego typu filmików. Docencie to, że wydałem czterysta pięćdziesiąt złotych, a nie trafiłem w sumie nic. Obejrzyjcie ten filmik, zostawcie, udostępnijcie znajomym, żeby mogli zobaczyć, że można też nic nie trafić w boosterach, tak jak ja dzisiaj. I co? Daj suba koniecznie, bo będzie więcej tego typu filmików i widzimy się na live streamach, gdzie sobie gramy w gry Pokemon i streamujemy tutaj na live'ie. A tak wygląda ta ramka z bliska, tutaj z Pokemonami, które mam. Jest tak, Charizard Celebrations, Blastoise Celebrations i Venusaur Celebrations. Jeszcze będę otwierał więcej boxów, bo czeka na mnie tutaj kilka kolejnych puszek. Już sobie przygotowałem pod unboxing zdarcie folii, żeby było szybciej. I boxy z Charizardami, puszki oraz Charizard Celebration Collection plus paczka z kartami z zwrotu P S A do mnie przyszła, także będzie gruby unboxing. I jeszcze jak uda mi się zmontować, to talię tematyczną z base setu również sobie będziecie mogli obejrzeć na moim kanale. Oprócz tego jeszcze wleci taka puszka, a tu są wszystkie boostery, które wystawiłem na Card Market, także jest tego sporo, będzie można co kupować. Link do Card Marketu macie w opisie. Jak ktoś chce, to na boosterze mogę podpisać się z autografem. Taka sytuacja.
No i plus jeszcze paczka z Pokemon Center, której nie odpakowałem, bo nie miałem jeszcze kiedy tego zrobić. Wleci unboxing, ale to niedługo u mnie na kanale. Także subskrybujcie, wszystkiego dobrego, na razie, cześć, cześć.